Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MisterYusuf siedemdziesiąt dwa, a to jest filmik przedstawiający mój wielki powrót, zgadza się, powrót. Powrót na co? Powrót na YouTube. Tak, no przyznam, nie było mnie trochę, ostatni filmik chyba wrzuciłem sześć miesięcy temu. No ale cóż, e, tak jak możecie zauważyć, trochę mi się głos zmienił, mam nadzieję, że powiecie, że na lepsze. No ale cóż, cóż się będzie u mnie działo, pytacie, tyle ciebie nie było, czemu ciebie nie było, co się działo? Otóż wszystko wam mówię. Po prostu przerwałem karierę w nagrywaniu, gdyż no, wakacje się kończyły. Trochę, no dobra, może przesadzam, że się wakacje trochę kończyły, ale trochę spraw rodzinnych, trochę miałem swoich problemów, przeprowadzka. Także mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Ale cóż, yy, tak, teraz powracam. Będzie się działo. Stwierdzam, że będzie się działo. Yy, co z poprzednimi seriami, yy, z Saints Rowem? Yy, myślę, że skończymy go. Tak, myślę, że zakończymy. E, Co do Prince of Persia, to nie jestem pewien, ale tam te trzy filmiki usunąłem. I chyba dopiero pod koniec, e, mm, tak jakby roku, jeżeli się namyślę, zrobię taką serię, e, coś podobnego jak u Roya z sentymentem przez gry. No i wtedy może pogramy. Ale Yusuf, który powrócił, ma jedną zasadniczą zasadę. Jak będziecie pewnie mieli w tle, zero Minecrafta, zero. Po prostu no Minecraft, ani na multiplayerze, ani jakieś, nie wiem, single player, jak przeżyć, coś tam zbudować, nie. Powiedziałem, Minecraft u mnie nie ma wstępu. Dokładnie tak. Chyba że tam okazjonalnie coś tam z Adamem, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, który wspierał mnie. Jego kanał się rozkręcił, także widać, że mu się udało. Także Adam, serdeczne pozdrowienia. Pozdrowienia serdeczne także dla wszystkich tych, którzy byli razem ze mną, nagrywali, razem współtworzyli mój kanał, takich jak Marcinos, The Fighter albo The Reaper. Także chłopaki, pozdrowienia. No ale nie przedłużając, yy, nie będzie to jakieś strasznie długie. Myślę, że to będzie takie pięć sześć minut może. Ale co, tak jak yy, wcześniej wspo- wspominałem, yy, na moim kanale będą zmiany, tak jak mogliście niektórzy zauważyć, coś tam, coś, coś tak Yusuf, coś mieszałeś. Coś tam u ciebie się zmieniało, zgadza się. Planuję zmienić tło, ale to na, na razie zostańmy przy tym moim Life by the Creed. Ale co, yy, na moim kanale okazjonalnie, naprawdę okazjonalnie będą pojawiać się let's playe. I naprawdę to będzie musiała być jakaś dobra gra, a ja będę musiał być totalnie zapalony, żeby ją nagrywać. No bo w, w sumie taka prawda jest, że yy, jeżeli chcecie coś obejrzeć, wchodzicie, nie wiem, do Verteza, do S K K F-a, nie wiem, tam do, ty, ty, do T-Volta na przykład. Także wiecie ludzie, nie będzie tych let's play, tyle że właśnie, i tu pojawia się wła- ale. Tak jak teraz pewnie wam się będzie wyświetlać, E, na moim kanale od nowa, od nowa, bo tak jakby zaczynam od nowa, znajdą się intra, gameplaye, to w szczególności, recenzje oraz poradniki, bo tak jak zauważyłem, te poradniki ludziom się przydają. E, recenzje to w- tak, mo mogę powiedzieć, że wyrażę swoją własną opinię, co podoba mi się. E, gameplaye, właśnie, co do gameplay. E, pierwszy gameplay, który się niedługo pojawi, to będzie z Assassin's Creed trzy. E, tak, oczywiście Yusuf Assassin's Creed, ty to rozwalasz system z tym Assassinem. No cóż ludzie, nic nie m- mogę na to poradzić. Assassin's Creed e, to po prostu tak jakby gra, w którą w- tak jakby nie, nie, nie wiem jak to powiedzieć, że gra, którą znam od deski do deski. Po prostu no pff, po prostu powiem szczerze, pojawi się gameplay z Assassina trójki. Niedługo, tyle że chcę zrobić na sto procent, pokazać wam wszelkie możliwe możliwości w tej grze. Także co, yy, pff, pewnie sobie myślicie, dobra, nagra, nagra z trójki, ciekawe czy nagra z Black, z Black Flaga. Ludzie, zauważyłem, że w trójce trochę F P S-y mi się ścinają, nie wiem, może coś tam rozbuduje kompa trochę, tutaj pewnie będziecie mieli w tle. Assassin's Creed cztery Black Flag. Właśnie, teraz weszliśmy na moje wody. Ludzie, to jest mój konik. Ja mogę o tym nawijać, nawijać. Jak ja wczoraj tak posiedziałem, po-, poszperałem po necie, popatrzyłem na te niektóre tra-, trailery, zdjęcia. Powtórzę, będzie się działo. Tak, w t-, czwórka to naprawdę dobra. Ubisoft widać, że się postarał z tą czwórką. No cóż, zobaczymy. Osobiście kupić, e, planuję, tyle że pewnie nie na premierę. Po, po części kasy nie ma, po części nie jestem pewien, czy mi pójdzie. Ale zapraszam was do Adama. On tam będzie miał tą serię. Nie wiem, być może gościnnie pojawia się tam u niego w pierwszym odcinku. Tak, bo zaplanowaliśmy sobie z Adamem, że już Black Flag to już, już on do mnie tak mówi: Yusuf, przychodź, pogadamy, pośmiejemy się, razem to przeżyjemy, nagramy na spontana, nasza reakcja zostanie uwieczniona. Także Adam, wielki respekt, dzięki za te zapro, na pewno jeżeli będzie taka okazja, to skorzystam. Y, Co więcej jeszcze, no filmiki planuję tak, nie wiem, może co tydzień wrzucać, co dwa, ale wiedzcie, że ten kanał nie będzie stał bezczynnie i po prostu, no, będziemy go rozkręcać. Mam y, jeszcze o tych intrach trochę powiedzieć. O tych intrach zrobię jeszcze oddzielny filmik, co do tam jak te intra wysyłać i tak dalej i tak dalej. E, tak, zrobię taki oddzielny filmik, ale to poczekajcie trochę, bynajmniej tylko informuję, że intra będą u mnie dostępne, także także to, to, to tyle, jeżeli można, jeżeli chodzi o intra. No, poradniki to tam, nie wiem, możecie mi proponować, e, z czego mogę nagrać. E, z jakichś gier, czy może obsługi jakichś programów. Coś- Nie, na- naprawdę, proponujcie, jestem otwarty na wszelakie propozycje. Tyle, że w na- najbliższym czasie to tak, intra. No to zobaczymy, jak filmik nagra, kto tam się do mnie zgłosi. Mam zamiar no tak te intra na trzy kategorie takie podzielić i tam u kogoś taki widziałem, taki fajna koncepcja, ale o tym kiedy indziej. Y, Gameplaye, tak jak mówiłem, z Assassin's Creed trzy. Y, Gameplaye, oj przepraszam, tak myślę, nie wiem, trzydziestominutowe, coś koło tego, ale to okaże się w trakcie, jak się y, zagram. Y, Co do recenzji, to myślę, że nagram na YouTube recenzję Assassin's Creed cztery. No, nie musi, nie, chyba nie muszę uzasadniać dlaczego. A z poradników to... Pff, ja wiem. Nie wiem. Ja wiem, nie wiem, no. Także okaże się. No ludzie, no nie ma co przedłużać, będę was informować na bieżąco, jeżeli jakieś, co, jakieś propozycje, cokolwiek, pytania. Piszcie do mnie, jestem otwarty na propozycje. No i co? Jedynie co mogę dodać na koniec filmiku to... y, To, to, to mogę dodać, że po raz trzeci powiem, będzie się działo. Yusuf wraca na YouTube. Także trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Wiedzcie, że tęskniłem za nagrywaniem, tęskniłem ludzie za wami. No cóż, wracam. Trzymajcie się, cześć.